Tak, witam was serdecznie. Szkoda, że nie mogę wam więcej pokazać, ale powiem wam, co mnie bardzo kręci w serwerach, szczególnie firmowych serwerach, to to, że są inne. Te firmowe serwery są naprawdę inne, mają więcej lakieru na płycie głównej. Teraz właśnie przystąpiłem do rozszerzania jednego z firmowych komputerów, którego nie mogę pokazać, ale powiem wam, że po prostu to mnie bardzo kręci właśnie w serwerach firmowych, że są inne, po prostu na innych komponentach zupełnie, na innych podzespołach, że po prostu to mnie najbardziej kręci właśnie w serwerach i to firmowych serwerach. Bardzo bym chciał wam pochwalić się, jak inni to robią, ale właśnie nie mogę, bo tutaj pracuję nad projektem firmowym i dlatego nie wolno mi pokazywać. Ale tylko takie coś mogę wam pokazać, ja tam już nie mogę pokazać, bo tam wkładam rozszerzenia do komputera. Takie mega rozszerzenia. No, że szkoda, szkoda, że nie mogę pokazać, ale nie wolno. No, jak się coś robi, jakiś projekt dla firmy, to to jest objęte tajemnicą firmową. Rozumiecie, kochani, co nie? No. Ale tak wracając do tematu, podoba mi się bardzo. Więcej takiego lakieru specjalnego jest. Na standardowej płycie głównej jest mniej tego lakieru, a na tych na takich firmowych płytach jest tego lakieru 3 razy więcej. I podobno to nie jest lakier, tylko się jakoś inaczej nazywa. No. No dobra, no to hej, kochani, chciałem się tym z wami podzielić. Tymi swoimi, no, wrażeniami pochodzącymi z technologii. To hejka, pa, kochani.